Proszę sprawozdawcę mniejszości Komisji Budżetu i Finansów Publicznych oraz Komisji Środowiska, senatora Bogdana Pęka, o przedstawienie wniosku mniejszości komisji.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Wypełniając obowiązek sprawozdawcy mniejszości, pragnę na wstępie poinformować Wysoką Izbę, iż opozycja senacka złożyła wniosek mniejszości o odrzucenie tej ustawy w całości, gdyż uważamy ją za ustawę wysoce szkodliwą dla dającej się przewidzieć przyszłości lasów państwowych, która może skutkować daleko idącymi negatywnymi zjawiskami ekonomicznymi w tym makroekonomicznym podmiocie. Proszę Państwa, była dość ożywiona dyskusja podczas debaty. Było wiele pytań do ministra, wiele pytań do innych występujących tam podmiotów i gości. Chciałbym Wysoką Izbę poinformować, że dla mnie szczególnie interesujące było wystąpienie pana Piotra Lutyka, przedstawiciela Solidarności Leśnej, który przedstawił kilka informacji, które wcześniej nie były podawane do publicznej wiadomości. A więc po pierwsze, oczywiście praprzyczyną tego skoku na kasę lasów państwowych była informacja o ogromnych rezerwach finansowych, jakie posiadają lasy państwowe. Te rezerwy w sumie wynoszą 2 miliony 800 chyba 90 milionów, 2 miliardy 890 milionów złotych, coś koło tego. I proszę Państwa, jak się słyszy o takiej kwocie wolnych środków, no to nasuwa się jakby w tym kontekście racjonalizm postępowania polegającego na uszczupleniu części tych środków w celu wypełnienia innych ważnych zadań budżetowych. Jednakowoż po pierwsze pan Lutyk stwierdził, że te środki w ogromnej mierze znalazły się w lasach państwowych z takiego powodu, że poprzednie dyrekcje generalne prowadziły politykę wstrzymywania inwestycji, dzięki czemu oszczędzono sporo pieniędzy, jak również politykę znacznej redukcji zatrudnienia, co z kolei zmniejszyło wydatki personalne. Oznacza to w rezultacie, że po pierwsze wolnych środków na tym koncie jest nie więcej jak 1 miliard, a po drugie, że zaniechanie w przeciągu poprzednich lat istotnych zadań inwestycyjnych no, powoduje narastanie potrzeb inwestycyjnych, co w przyszłości będzie wymagać znacznie zwiększonych nakładów na ten kierunek. Zatem Gdy przechodzimy do omówienia skutków ekonomicznych wprowadzenia w życie tej ustawy, stajemy w prawdziwym rozkroku, bowiem pan minister ani nieobecny przedstawiciel Dyrekcji Generalnej nie był w stanie pokazać, powtarzam, nie ma żadnej analizy ekonomicznych skutków wdrożenia tej ustawy. To jest moim zdaniem wada bardzo istotna, która wskazuje na to, że albo nie chciano ujawnić przewidywanych skutków, albo po prostu po raz pierwszy od dawna wprowadza się bocznymi drzwiami rozwiązanie bez oszacowania przynajmniej tych skutków. Zdaniem posłów opozycyjnych, którzy się wypowiadali, w tym senatorów opozycyjnych, którzy się wypowiadali na tym posiedzeniu, zresztą po stwierdzeniu w związku z odpowiedzią na moje pytanie przez senatora Kleinę, że on był autorem tego pomysłu. Gratuluję, panie senatorze. Tak. Przeszedł pan po prostu do historii. No, ludzie przechodzą do historii. No i w nawiązaniu do tego, że autor tym razem nie był nieznany, choć oczywiście pojawiły się pewne wątpliwości co do rzeczywistego autorstwa, ale zostawmy ten temat. W każdym razie, gdy wejdzie w życie rzeczona ustawa, to w pierwszym roku lasy państwowe muszą zapłacić haracz w wysokości 800 miliardów złotych, milionów złotych, co jak powiedziałem konsumuje prawie w całości wolne środki obrotowe wynoszące około miliarda. Jeżeli założyć, że w następnym roku gospodarczym lasy państwowe osiągną zysk rzędu 250, może 300 milionów złotych, jeżeli nie załamie się koniunktura na drewno, no to już będzie to jeszcze do wytrzymania przez lasy, ale będzie musiało skutkować znacznym ograniczeniem poziomu inwestowania, szeroko rozumianego. Natomiast następny rok, przy założeniu podobnego zysku, no spowoduje już dramat, jak sądzę, potrzebę zaciągnięcia kredytu obrotowego. Kredytu obrotowego, bo w następnym roku zapłacą lasy również 800 milionów złotych, panie pośle, jak pan to w swojej słusznej poprawce wskazał. Więc, proszę państwa, lasy państwowe to jest no, jeden z ostatnich polskich podmiotów gospodarczych o znaczeniu ogólnonarodowym. To jest powierzchnia mniej więcej odpowiadająca 1/4 Polski. To jest ponad 100 tysięcy ludzi zatrudnionych, a z firmami, które współpracują, to jest wielokrotnie więcej. I wypowiedzi Wypowiedzi podczas połączonych komisji, że nie będzie to miało żadnego znaczenia po wprowadzeniu tych drastycznych obciążeń na zdolność do inwestowania przez lasy i ograniczenie zatrudnienia, naszym zdaniem nie jest prawdziwa, bowiem lasy będą zmuszone po pierwsze do znacznej redukcji działań na polu szeroko rozumianej ochrony przyrody, na polu edukacyjnym, na polu budowy dróg wewnętrznych, które są istotnym elementem uzyskania zdolności do pozyskiwania cennego, wartościowego surowca. W związku z tymi wszystkimi działaniami zaskutkuje to na pewno ograniczeniem zatrudnienia w terenie, zwłaszcza w firmach współpracujących, bo trzeba będzie ograniczyć wydatki na płace. Ograniczone zostaną również inwestycje wewnętrzne. Zostaną również inwestycje wewnętrzne. To są działania w naszym przekonaniu niesłychanie groźne i to, co budzi nasze szczególne zdumienie, to brak istotnego oporu Dyrekcji Generalnej, a także Bractwa Leśnego, którego zaszczyt mam być członkiem, które zostało kiedyś powołane po to, żeby tych lasów bronić, bo były takie pomysły, jak Państwo pamiętacie, jeszcze za rządów premiera Buzka, iżby lasy obciążyć tak zwaną rentą leśną. Wówczas pomysł polegał na wprowadzeniu obciążenia w wysokości 100 milionów złotych jedynie rocznie. W tej chwili jest to potężne uderzenie w wysokości dwukrotnego 800 milionów złotych i następnie nie 100 milionów, jak podawano wcześniej w wyłożeniu rządowym, zawieszonym na stronach internetowych, ale 2% od obrotu. 2% od obrotu może oznaczać, że w przypadku klęski żywiołowej, w przypadku zmniejszenia zapotrzebowania na drewno, lasy mogą nie osiągnąć zysku istotnego, a pomimo to będą musiały obrotowy podatek w wysokości co najmniej 130-140 milionów złotych zapłacić. Proszę Państwa, o elementach politycznych powiem w swoim wystąpieniu, natomiast wracając do meritum ustawy, trzeba powiedzieć tak, że ustawa ta budzi tak zasadnicze wątpliwości konstytucyjne, że Klub Parlamentarny Senacki Prawa i Sprawiedliwości zapowiada Wystąpienie do Trybunału Konstytucyjnego o zbadanie zgodności z konstytucją tego rozwiązania. W naszym przekonaniu istnieją zasadnicze wątpliwości. My ich nie rozstrzygniemy, nie będę tego tematu rozwijał. W każdym razie jest to ustawa podatkowa, zaś z konstytucyjnego punktu widzenia świadczenia publiczne polegające na wpłatach równowartości 2% sprzedaży drewna przez lasy państwowe jest podatkiem. Ta sprzeczność i sposób wprowadzenia boczną drogą tego podatku jest, że tak powiem, niewątpliwa. Proszę Państwa, wreszcie przeznaczenie, deklarowane przeznaczenie kwoty uzyskanej w ten sposób z ograbienia lasów państwowych na cele publiczne, a mianowicie na budowę dróg w terenie. Ale to jest jedynie zapowiedź, bowiem w ustawie rzeczonej, omawianej dzisiaj nie ma ani jednego słowa na ten temat, na co będą przeznaczone te pieniądze. To jest jedynie słowna deklaracja, która może zniknąć, bo w ustawie jej nie ma. Mówimy dzisiaj nie o budżecie, tylko mówimy o ustawie. Moim zdaniem, jeżeli by intencje były uczciwe i szczere, to nic nie stało na przeszkodzie, żeby powiedzieć wyraźnie, na co te pieniądze mogą być przeznaczone. Słowem, może się okazać, że w przypadku niekorzystnej koniunktury w obrocie drewna w Europie czy w Polsce, a nie daj Boże w przypadku istotnej klęski żywiołowej typu powódź, wielkie wiatrołomy czy choroby występujące na masową skalę, zwłaszcza w terenach górskich takie zjawiska atmosferyczne zdarzają się coraz częściej i mają swoje skutki finansowe największe. Lasy państwowe po pierwsze nie będą zdolne do samodzielnego usunięcia tych szkód, po drugie nie będą w stanie dostarczyć w dalszych latach 2% podatku od obrotu. Jednocześnie nie ulega żadnej wątpliwości, że będzie to musiało skutkować albo radykalnym zwiększeniem poziomu ścinki pozyskania drewna, przy jednoczesnym zmniejszeniu nakładów na nasadzenia i na kreowanie jakiegoś takiego spójnego programu ochrony przyrody i edukacji, czym lasy w tej chwili się zajmują. Słowem, Ta dyskusja, którą przedstawiłem tak, jak to rzeczywiście było, nie pomogła i większość na połączonych komisjach zagłosowała za przyjęciem ustawy bez poprawek. Proszę Państwa, kończąc chcę powiedzieć, że jestem 20 lat parlamentarzystą, ale takiego sposobu ograbienia jakiejś liczącej się instytucji państwowej jeszcze nie widziałem. W tak ekstraordynaryjnej formie, bo ona jeszcze zaburzyła, została uchwalona, czy zostanie uchwalona niezgodnie z regulaminem Senatu, który, jak wiadomo, narzuca potrzebę przedstawienia materiałów co najmniej na 3 dni przed ostatecznym głosowaniem, trzecim czytaniem. Ta zasada została tutaj złamana. Mamy również poważne wątpliwości, czy zostały dokonane konsultacje społeczne, bowiem ten projekt ustawy, który był zawieszony pierwotnie na stronach ministerstwa, różni się istotnie od tego, który został ostatecznie przedstawiony Wysokiej Izbie. Reasumując, wnoszę jako przedstawiciel mniejszości o odrzucenie tej ustawy jako skandalicznej, wysoce szkodliwej, nieprecyzyjnej, która w znacznej mierze osłabi zdolność funkcjonowania lasów państwowych, które są instytucją pod tym względem wzorcową w Europie i w oparciu o doświadczenie i model działania lasów państwowych wiele państw Europy Zachodniej w tej chwili próbuje przywrócić taki model w swoich krajach, gdzie liczne doświadczenia, zaniedbania spowodowały, że ta gospodarka leśna znajduje się w dużo gorszej formie niż u nas. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.